W kolejnym odcinku z Block Strike'a, tak. Ile? 3800. 3700, a więc to jest 7500. Plus 3000, tak? A to jeszcze troszeczkę hajsu musi być. <laughs> Nie no, ja już nie wytrzymam, muszę sobie to kupić. To jest... Jest pomysł. Turbin? Hej, udało się, ale tu sobie wezmę... Dobra, Famasa zobaczę, jak się nim gra. I wezmę sobie auga. Nie powiem... A dobra, może pod koniec odcinka wam coś pokażę. Może jednak nie brać auga? Ładnie ten Famas nawet ciśnie, wam powiem. Straszny odrzut ma. Come on, stój. Się zdziwił, ciekawe, czy nie? No wychyl się. No mogłem się schować, tak myślałem właśnie o tym, ale jakoś tego nawet nie zrobiłem, nie wiem czemu. Nie ma szans, on ma umpę. Choć już nie powiem, że w 70 chyba czwartym albo trzecim odcinku cisnąłem z umpy, 45 kilów miałem. Chyba 9 śmierci. Jeśli się nie mylę oczywiście. Wyszło. Zabiję cię z TK9. Ośmieszę cię. No lol! Stań! Stój żeż. What?
Jak on gnał? Panie, wychyl się lepiej. Auk na tej mapie jest po prostu świetny. No wychyl się, wychyl. <laughs> Się przestraszył, jak go w rękę trafiłem. 30 HP mu zabrałem. No, wygrana. Piszcie, co się bardziej opłaca, ulepszać bronię czy kupować skiny. Nie ma. A może zmienię na tego Famasa i się pobawię. No, widziałem, widziałem. Jakbym nie strzegł napisu ten niebieskiego, to bym go naprawdę nie zauważył. Napis tylko widziałem. What? Co to było? No tu pewnie poszedł. Jak większość niebieskich. Chyba. No. <clears throat> To jak zawsze najwyższy level. Przynajmniej jak w 90%. Famas fajny, podoba mi się. Bardzo ładny. Szkoda, że nie ma animacji do strzelania jak większość broni. A można powiedzieć nawet jak wszystkie.
No bo... Patrzcie, jak to szybko strzela. Ups. <laughs> Źle to zrobiłem, ale co mnie to obchodzi. To on ma nóż taki. Taki dziwny. Wiem, że dziwnie to robię, ale co mnie to obchodzi? Może ktoś kampi? Tak. <clears throat> Fajny famas, tylko szkoda, że taki słaby. Jak mnie ścisnął. Dobra, trzeba wziąć się już do grania. <laughs> No teraz naprawdę. A nawet moje staty nie najgorsze. No ja muszę być pierwszy, bo ja tu jestem auk. Mam nawet złote trofeum. Tylko za ile to było? Za 1000 kilów chyba z auga i z kałacha. Ja myślałam, że ktoś za mną idzie, że go zabiję. Nie rozumiem was, Rosjanie. Jesteście naprawdę dziwni, macie znaki do pisania. No czyli litery, no. A mi się nudzi i tak sobie chodzę. Czasami się rozejrzę do tyłu. Nic nie mówi, ale to nic. Nic nie było, nic nie widzieliście. To, co ja zrobiłam, to była magia.
Z czego ty O, z augo. Ajajaj. Naprawdę ktoś się chciał chyba nazwać gównem, tylko nazwał to gówno. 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 Gówno za Nie mógł. What? Naprawdę są. No dobra, bo mnie też zabiły, jak strzelałem do niego z teka. Trzeba sobie w innym miejscu, trzeba sobie w innym miejscu stanąć. Tylko to już sobie celownik nawet wyciągnę. Ajdź, ale dostałem. A 1 HP. Albo już nie żyje. No macie jednego, bo ma HP jedno. Jeśli przegracie z nim, to My Team jest okropny. Panie, nie, nie, nie tam. Tak, tam, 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 tam. No. Z 1 HP. Mój kałak prześliczny. Och, jakie to były czasy, jak tak kilowałem 80 lata, czyli 80 odcinki. Może dawni moje widzowie pamiętają, ale wątpię, żeby teraz ktoś je oglądał, bo już są 180 przecież. Już blisko 180. Kryć, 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 kryć. No nie. Nie mamy szans. Nasz ma umpę, on ma deka. Może. A nie, umpę tak za mocno nawala. Nie wiem, czemu tacy jak gówno kupują. <laughs> Ale nie obrażam nikogo. Kupują sobie... Dobra, bo już myślałam, że nie ma żadnej broni. Ja sobie wezmę... No dobra, kaczeczka.
Czyżby szli w tym samym kierunku? Tak czy nie? O, to jest pytanie. Idź, idź tam, go nie ma. Nie, już nie umiesz wejść. Brawo, ty! Czemu nikt ze mną nie jedzie? No co za chamsko. Co za chamscy, co za chamscy gracze. Sam muszę iść na samą górę. Tak naprawdę kałach jest lepszy od... Jest ładniejszy bez skinów, według mnie. Jak tu stanę, to mi nikt nic nie zrobi, to jest pewne. No jak tam stałem. No ale... Spadłem. Nie, to może nawet zostać. Z auga. Nie mam szans. Gówno go zabiję. Może aug, umpę. Jeszcze ktoś tam? Kto jeszcze ma? Dwa umpę TK. Ja 12. Nie mam szans. Ale ładniej ściągnął. Spróbujmy tej A12. To jest ta szybka broń, ale ona ma strasznie mało amunicji. Gdzie? Dobra, sam znów. Ona jest niecelna, ale ładnie killuje, jak widzieliście. Dobra, tu sobie stanę. Nic tu raczej nie zagrozi. Za drabiną jestem bezpieczny. Ale ładny był ten strzał z Magnuma. Tak. Zabity. No dobra, subskrybujcie, łapkujcie, komentujcie. Więc na razie, cześć.